I witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kokolino8, a w dzisiejszym odcinku będzie najlepszy i najfajniejszy patent na kasę dla osób początkujących. Macie czas do czwartku, więc każdy może zarabiać kasę. Dosłownie początkujący gracz może sobie zarobić na warsztaciki i trzepać naprawdę bardzo, bardzo ładną kaskę oraz level, ale jeszcze tego nie robić, zostaw suba, łapkę w górę, wpadaj na naszego Discorda, Instagrama, dosłownie wszystko, wszystko, wszystko masz w opisie. Dobra, a więc co robimy? Jesteśmy początkującym graczem, wchodzimy sobie na stronkę Maze Bank i tu mamy tak zwane warsztaty. Najtańszy warsztat jest chyba gdzieś tutaj, gdzieś. No tutaj jest gdzieś, nie wiem. To jest chyba najtańszy z tego, co się orientuję. Nawet są jeszcze na promocji, więc macie jeszcze tańszy. I najtańszy kosztuje ile? 1 169 000, dosłownie 1 169 000. Jeżeli macie pakiet początkującego kryminalisty, brakuje wam dosłownie 169 tysięcy, jak nie wydaliście miliona, który dostajecie na pakiecie. A jeżeli wydaliście, to po prostu wchodzicie sobie na tak zwane akcje, czyli online akcje, rozegraj akcje stworzone przez Rockstar i macie tak zwane tryby adwersarza i szukacie sobie jakiegoś premium trybu adwersarza, gracie sobie, o tutaj macie jakieś polowanie na Rhino, spoko trybik, gracie sobie godzinkę, dwie i już macie tą bańkę na spokojnie na ten warsztat. I jak macie warsztat, to lecicie sobie, o tutaj macie jakieś takie tam podnośniki, to was to nie obchodzi, wbijacie sobie do tej tablicy i robicie te napady. Są dosyć bardzo ładnie premiowane, bo za jakieś dwa przygotowania, które nam zajęły z Mikołajem jakieś ile? 6 minut nam to zajęło i plus napad, no to jakieś, nie wiem, łącznie 10-15 minut i macie 360 tysięcy dolarów. Jest to naprawdę <laughs> bardzo, bardzo, bardzo proste, a możecie dostawać jeszcze, jeszcze więcej, bo to naprawdę są chyba z 5-10 rodzajów tych napadów i każdy jest inaczej liczony. Możecie robić to solo, to jest najfajniejsze, że możecie robić to solo. Możecie robić ze znajomym, wasz znajomy dostaje 50 koła za to, jak wam pomagam, jest spoko opcja. I tu nie działa tak zwany free to play, że czym więcej osób, tym więcej kasy, nie. Tutaj jest po prostu dosłownie randomowo liczone, że każdy dostaje tyle samo poza waszym kolegą. Robię tu szybkie cięcie i zaraz się widzimy na całym, całym tym napadzie. Razy, więc naprawdę bardzo, bardzo prosta misja. Robiłem już paręnaście razy i zawsze mi się to budowało w jakieś, nie wiem, tam 5 minut, 6 minut. To jest naprawdę bardzo, bardzo proste. A jeżeli macie jakiegoś kolegę do pomocy, no to maksymalnie 5 minutek. Jak ja solo robiłem 6 minut, to jak macie jakiegoś tam kolega, jesteście początkującymi graczmi, nie macie jakiejś fur czy broni, coś, to maksymalnie te 10 minutek na spokojnie 5 i dacie radę. To jest naprawdę bardzo, bardzo prosta misja, tutaj wam pokażę bez jakiegoś tam cięcia. Jeden ten, resztę wam przytnę, bo żeby nie było. Ja tu sobie pojechałem do jednego, Mikołaj pojechał do drugiego. W 2 minuty mamy, nie wiem, dwa laboratorium, więc to jest na serio giga, giga proste. Wjeżdżacie sobie na pełnej, elo, nie wiem, podjeżdżacie sobie tutaj, chowacie się.
O. Niestety nie macie swoich broni, ale no spokojnie damy radę te brońmi zrobić tutaj, co nam dają, bo nie są takie słabe bronie. Opa, rach, ciach. No i już mamy, już jedno jest zrobione, widzowie. No jest to naprawdę giga, giga proste, <laughs> nie napracujecie się tutaj raczej za bardzo. Maksymalnie z przygotowaniami, jako tak szczerze, szczerze wam powiem, że z przygotowaniami napadem zajmie wam to może z 20 minut tak naprawdę. I 20 minut macie, żeby zarobić tam sobie, nie wiem, te pół bańki, no to 20 minut pół bańki to jest spoko. Zawsze oczywiście możecie pamiętać o tych wszystkich przekąskach, pancerzach, jako początkujący gracze macie tam full tego i full tego, więc macie tam 10 najtańszych pancerzy i full wszystkich przekąsek, więc na luzie. No i teraz macie jakąś detonację za 20 sekund, wychodzicie, siadacie do fury, lecicie do kolejnego <laughs> i dosłownie to jest takie proste, więc szybkie cięcie, widzowie, widzimy się, jak już będę na ostatnim. To jak jesteście początkującymi graczami, macie to nie wiem, 5, 10 level, 6, 7, to macie w menu interakcji takie wsparcie, że jakaś szybka naprawa, żeby mechanika wezwać, jak wam się fura rozkraczy, jak nie macie kuloodpornych <laughs> opon albo coś. Jakaś dywersja, czyli wezwij członka klubu, żeby odciągał jakiś tam pościg, jak was, nie wiem, psy gonią, czy jakieś tam losty, czy coś, bierze na was to, na siebie to. Jakaś pułapka, że tam jakieś samochody was, jak goni was policja, to macie pułapkę, że policja zaczyna gonić cały czas tego pułapkowicza, czy coś. I macie tutaj jeszcze jakiegoś skrzydłowego, który, nie wiem, jakieś tam przyjeżdża do was i broni was przez jakiś czas i to kosztuje po 5 koła, więc to jest naprawdę <laughs> bardzo, bardzo, bardzo tanio. Dlatego jak macie, nie wiem, pierwszy level, to 5 koła zarobicie dosłownie jakieś, nie wiem, 2 sekundy na jakimś byle jakim trybie adwersarza na premce, bo na jakichś premkach zarabiacie minimum 30-40 koła za, nie wiem, 6-7 minut, więc no nie wiem, 5-6 sekund i macie te 5 koła, więc to jest na luzie. <laughs> Obrobicie dwa monopolowe i tak macie już 5 koła, więc to jest na luzie, widzowie. Ale ja już wam tutaj nie <clears throat> głupot, jestem family friendly, więc nie przeklinam. Robię szybkie cięcie ostatnie, biorę tą cysternę i widzimy się już na końcu napadu. W ręce 9 minut i 30 sekund, ha! Więc tak jak się nie myliłem, max 10 minutek i macie to zrobione. Jak jesteście prograczami, to nawet i te 5, 6, 7 minut, to tam jak tam się robiło samemu, to dobra, mniejsza z tym, niestety, ale czemu tak długo, bo Mikołaj zginął, musiałem sam dojechać z końca mapy, bo mu się nie udało, ale to już mniejsza z tym, ile minut to się robi, możecie nawet i 3 godziny to robić, ważne, że szmal jest piękny, <laughs> dobra. I ile zarobiliśmy za jakieś niecałe 10 minut roboty? Elegancko, 324 tysiące, bo tam jeszcze ten jakiś tam wkład własny do tego typa, co nam zlecił napad i ponad 5 koła expa, więc naprawdę bardzo, bardzo, bardzo łatwa kasa. A ja jeszcze mam ten lekko ulepszony warsztat i co jakieś parę minut mam dwa samochody do ulepszenia i na sprzedaż.
Każdy taki samochodzik też jest obecnie premiowany, więc jakieś 80-60 tysięcy zarabiacie, <laughs> zależy jaki to jest pojazd. Więc naprawdę opłacalny biznesik w tym tygodniu, salonik ten cały warsztatowy, tuningowy, naprawdę bardzo, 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 bardzo polecam. Jeżeli macie początkujące konta, macie pakiet kryminalisty, to tym bardziej wam się to opłaca. O, Mikołaj dostał 100 tysięcy, nie 50. Ja was jeszcze okłamałem, widzowie, 100 tysięcy wasz znajomy dostaje. Kto dotrwał do tego momentu, to ja nie żyje w błędzie. Więc zostawcie suba, łapę w górę i ja w jakieś pół godziny zarobiłem 471 tysięcy, więc naprawdę bardzo, bardzo, bardzo opłacalne, bo ja mam lekko ulepszony warsztat do tego w pół godziny, tam licząc te 10 minutek, jeszcze sobie doliczę na sprzedaż tych dwóch samochodów, bo ulepszenie tego i sprzedaż tego trwa max 5 minut, więc zostawcie suba, łapę w górę i elo widzowie!